Nazywam się Iwona Michalska-Wierusz. Jestem kandydatką do Sejmu z listy Bezpartyjnych Samorządowców. Jestem kobietą, jestem żoną, matką trójki wspaniałych dzieci. Jestem przedsiębiorcą, jestem społecznikiem. Utworzyłam 25 lat temu Centrum Terapii, które pomaga ludziom nie tylko z naszego regionu, ale i z całej Polski. Czym jest dla mnie normalna Polska? To taka Polska, w której chcę żyć, w której chcę pracować, w której chcę pomagać, w której chcę, żeby moje dzieci również pracowały i poświęcały się dla jej dobra. Chcę patrzeć, jak dorastają moje wnuki. Dla mnie normalna Polska to Polska, z której młodzi ludzie nie chcą uciekać. To Polska, gdzie przedsiębiorca nie jest karany za swoją pracowitość, nie jest karany za to, że jest kreatywny. Dla mnie normalna Polska to również taka Polska, w której czujemy się bezpiecznie. Mówiąc o tym, że jestem kobietą, chciałam również powiedzieć, że jestem żołnierzem. Zależy mi bardzo na tym, żeby kobiety żyjące w Polsce miały wolną wolę, miały prawo wyboru i czuły się bezpiecznie. Bezpartyjni samorządowcy stworzyli program, który idealnie wpisuje się w to, co to znaczy, żeby nasza ojczyzna była normalna. Chcemy w szkołach, żeby programy były tak dopasowane do uczniów, żeby uczniowie nie mieli poczucia przeciążenia. Chcemy również, żeby nauczyciele czuli się docenieni za ogromną pracę, którą wkładają w wychowywanie i kształcenie naszych dzieci. Chcemy, żeby dzieci w szkołach dostawały bezpłatny posiłek, gdyż właśnie przy stołach tworzy się wyjątkowa więź i wyjątkowe relacje, o czym bardzo często zapominamy. Chcemy jako bezpartyjni samorządowcy zapewnić również rodzinom i dzieciom bezpłatną i szybką pomoc specjalistów w zakresie psychiatrii i psychoterapii. Chciałabym, żeby tutaj w Częstochowie powstał ośrodek, profesjonalny ośrodek, który będzie zajmował się pomocą dla dzieci i młodzieży, że będą miały dostęp do kompleksowej pomocy i kompleksowego wsparcia. Okręg 68, Bezpartyjni Samorządowcy, pozycja numer 1 na liście. Iwona Michalska-Wierusz. Jeżeli chcecie normalnej Polski, bardzo Was proszę o głos.